Siemanyguski, lecimy dalej. Mamy, a no tak, bo nam, zobaczcie, zagraliśmy tyle meczy i od Kałacha awansowaliśmy na szerywka. Wow. Tylko że na serii bez sterownika tak dobrze nam nie szło <laughs> z awansami, bo myślę, że fragi na początku serii były podobnie. 17. Odpalony swoją drogą. Na pewno go nie ukarali. Kupujemy Miguel. Sprawdźmy, jak nam pójdzie. Aha. A on jest od nie. Tak coś śmierdzi mi kutaskiem, nie? Nie, nie, nie. 40 sekund. On jest nade mną, nie? Ja PD, nie. Gdzie nas tu wrzuciło, panowie? Kumpel nam nie powie, czy dół, czy góra. Musimy się sami domyślać. Ja PD, nie. Nie, no to jest taka nie, odpalona. Dostanę tu, to musi być odpalony śmieć, a tu kurwa bez mózgi gościu, nie? Nie da się za szybko awansować niestety. Gejbuś nas sprowadza na ziemię. Dobrze, że tamtego wyczułem i go przez smołeczka natukliśmy. Zaraz nam nie dadzą wygrać, zaraz zacznie się wygrywanie rund dziwnych i tak dalej. Liczymy, że cheater pójdzie znowu do małych i ten retard pójdzie do akwarium i najebiemy mu S. O kurwa, ginę. I najebiemy mu S. Dwóch drzwi raczej duże. Lubisz skiny? Wszyscy lubią. Dlatego zapraszam Cię serdecznie, braciak, na CSGO Skins, na którym masz mnóstwo skrzynek, cykliczne eventy oraz stronka dba nawet o to, żeby content z gierki znajdował się na stronie. Możesz sobie właśnie otwierać akurat zbrojownię, która jest dostępna w grze i skrzynki prosto z gierki. Oprócz tego masz darmowe skrzynki, których możesz otwierać nawet do 3 dziennie. Strona oferuje mnóstwo sposobów płatności, skiny, nawet PaySafeCard, a z moim kodem DAMCIOZD masz 10% do wpłaty i darmowe 2 zł i 10 groszy dla nowych użytkowników. Możesz sobie otwierać skrzyneczki albo brać udział w bitwie. Zobaczymy, czy na pana Busta możemy liczyć. O! No i na pana Busta można liczyć. Dzięki, panie Buście. Tysiaczka zrobił. No, nice, nice. Tu może rękawiczki odda, pa. Chodź. Bierzesz zakładkę. Tu i robisz tak. Nie, to jest niemożliwe. <laughs> Przecież to jest porąbane. Ej, zagrałem mecz życia. Wziąłem rękawiczki, które nie mogłem trafić przez tydzień. Kliknąłem i trafiłem.
A pierdolę. No biegają tak, że nawet na łebek chcesz zrobić, zająć lepszą pozycję, bo chciałem stanąć na schodach. To wybiegnie mi tu, nie? Szczurzy bobek. No mówiłem, że nam nie dadzą wygrać, nie? No już się nie pierdoli. Nasz to ma czułość chyba 40. Walczyliśmy jak nigdy. Przegraliśmy jak zwykle. Jeba. Dałbym mu heada, to byśmy ugrali. Ale już była panika gaming, no. Fuck. 3-0 działa. Mamy 4 mecze w tej serii, 5 i w dwóch był cheater. Cieszmy się, że Gaben wprowadził taki genialny update, można cofać, co się kupi. Oby nie było cheaterów. Potencjalna ofiara stoi tu i została skasowana. O kurwa, nie no, czemuś tu ustawił? Ja jeszcze łapę wycieram, a on se tu stanął, ja, ale no zograł. Może Logik znowu podejdzie? Znowu kurwa podszedł. Close, close, 1 HP, nice. Jest, kurwa. 88 w dwóch, no, w główkę dam, ale jak już widzę blisko oponenta, to mi zwarcia w mózgu i zamiast biegać dalej, tak jak się teraz biega w tym CS2, to ja kłócam i napierdalam spraya, nie? Aha, już nie pikuję. Logik wygrał. Wygrał tym razem. No i w CD pewnie. Ja bym nie miał cierpliwości do takiej akcji. Mi już by się nie chciało z 3 dni temu, nie? I bym biegał po tym sajdzie. Tym bardziej na wingmanach, nie? Logik się wkurwił i revenge bierze. Kurde no, ale ciężkie mecze. Ranga zobowiązuje, czy co? No jak to jest snajper, możliwe, że będzie chciał ostro walczyć tam na midzie wcelowanym. Spróbuję mu wyjebać. On me! Careful city.
Low.
I give him two hits.
Kurwa, no problemy, ale jak piknął mnie, nie? Jakby, kurwa, jakbym nie umył paszek, a ja paszki miałem. Szósty i siódmy level faceit. No daj spokój, on tu patrzy. No tak, po co tą tabelę otworzyłem? Chciałem zobaczyć, kto został. <laughs> Pan Janix został odpierdolony. Tarło tak zwane.
More.
Myszka przechodziła przez smoka z granatem. Ma większy damage na rundę. Kolega pewnie. Aha, to granaty. 86, my. Wow, impressive. Mam nadzieję, że zdążę za te worki. Ramban. And gap. Gap. Natupałem jak. Aha, i uciekł. Tak coś czułem, że jest tam w tym rogu.
Ram. Roll.
Very low, two guys. One low, close, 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 close. O. Jaki fart. Ten czekał przed tym smokiem, czy przez niego nie przejdę. No kuźwa, ten na raz podjechał, nie? Na łoku jeszcze. Nie wiem, czy uda się z tego remis wyskrobać, bo nasz... A, nasz też gra kałacha na szczęście, okej. Good job. Mocni gracze nam się trafiają. No niestety, pierwsza porażka nas napotkała, ale to był 100% cheater, nie? 100% cheater byłby, wam to udowodnię w prosty sposób. A czy on się próbował ukrywać? Chyba nie. Albo próbował, ale jest kurwa zbyt tępy. No ale ta runda... Patrz to. Chłop chyba tu drzwi zapomniał otworzyć, pa. Kurwa, zapomniał drzwi otworzyć, jebańc. On wie, że tego się nie skanuje? Chyba wie, to doświadczenie cheata. Jebany chuj, nie. No zobaczcie, jaki to bot. Ja pierdolę. No nic, no zostajemy w szerywku. 22 zwycięstwa, czyli odcineczek bez zwycięstwa. One look situation.